Witam, dzisiaj jeździmy sobie Fordem Transitem. Może to być realistyczna jazda, może nie. Zależy. Jak tam kto uważa. Nie będę mu tam na zimnym dawał, aż tak to tak wygląda ten Ford. Awaryjki działają, wszystko dobra. To możemy jechać. Ten środek jest tak obrzydliwy, że mi się żygać teraz będę sobie na tej kamerze jeździł. Jesteśmy w Moskwie. Może sobie pojeździć jakoś tam. W mapie lubię zawsze resztę zaciągnąć na zakrętach i tam latać trochę bokiem. A jeszcze sport nie włączam. Ale można zobaczyć, że już ten smut. Napęd naprzód ma co prawda, no ale no zrywa z miejsca. Albo to w lewo było. Dobra, może... Nie, trzeba w prawo tutaj, dobra. No, no. Jak mu się tak zapoda. O. Coś chyba nowe opony ma. Chciałem zarzucić, ale się nie udało. Stop, jest, trzeba się zatrzymać i gaz. Nic nie jedzie, no to jedziemy. Dobra, zielone mamy w końcu. No tak to tu. Sorry, że jeżdżę tak nierealistycznie, no bo to. Uznajmy, że to jest realistyczny przejazd. No. No i wyjechał, no i co on robi? Na szczęście, że tu skręcam, w niego wjechał. Ręczny sobie jest w tym samochodzie. Naprawdę. Chwila, tu nie można wyjeżdżać. O, dobra. O, zerwał dokładnie. 60 na godzinę. To może się ładnie zatrzymamy tu. Prędkość. O, czerwone. My skręcamy w lewo. Tak wygląda ten Ford. Będzie jakiś to zielony, czy nie będzie? No.
Kurde, jak zgasiłem silnik, to zielone dali. Szczurosy. O. Nawet. Się wygadam tej kamerze, bo wszystko widać. No. O. Trochę zarysowałem. O, prawie. Zarzucił tak. Też ja po mieście jadę taką dużą prędkością, no ale no. Czerwone. O kurde, ślisko. Dobra, nikt nic nie widział. O kurde. To było dobre. 50. Kurde, żeby to... No i mamy po zderzaku, to... Tani był ten Ford chociaż. Bokiem daj. Kurde. Aha. Dobra, trzeba ładnie zgasić ręczne awaryjki włączone. Że wypadek był. Wrócę do was za chwilę. Wracamy od mechanika ogólnie. Znaczy od blacharza. Tutaj ładnie wszystko ten. Kurde. Ale moc. 50 na godzinę można. No to idziemy 50. Ja bym tu chciał zawrócić. Ten pomacyk. O. Tak ładnie. Wiem, że tak nie można, no już. O, zanim ładnie się tu wcisnąłem. Wygodnie mi się nim jeździ. Kurde, jedziesz. Pa, do stówy można tu już jechać. A to nie zamulajcie. Jezu, jadą jakieś siury. Ograniczenie do stówy jest, to jadą siusiaki 50 na godzinę. Widzicie, wyhamowałem ładnie, a nie. Gdybym jechał 50 na godzinę, bym pewnie nie wyhamował trochę. Spróbujmy go tak rozbujać trochę. Uż. O kurde. Kurde, znowu to samo. Dobra, nie było tematu. Uciekamy z miejsca wypadku.
Uff, prawie. Musiałeś, gościu, wjechać tym gównem. To może jest taki w 50% realistyczna jazda, nawet nie, może 25%. Tylko na tych szynach też tak nie lubię ręcznego, bo tu zawsze się rozbijałem. Gdzie jest ten zjazd? Tu. No też tu wjechał jakiś szczuros. A, jak ładnie zarzuciło. Dobra. Czekaj, co? On zniknął. 115 na godzinę i ręczny bokiem. No, udało się. To nie tak, że w coś uderzyłem wcale. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Do widzenia.